Kurczę, ten się tyle nachodził po te składniki do sklepu, a i tak ostatecznie poszli do restauracji.
Przecież zrobienie pierogów nie jest aż tak ciężkie.
Chodź, może spytamy się naszej kucharki, pani Grażynki. Na pewno nam, nam odpowie na to pytanie.
Świetny pomysł.
No co potrzeba? Mąka, olej, woda, jajko. Wszystko. No i to, co na do nadziania, oczywiście ser, jeżeli
Maryna, gotuj pierogi. I Jasio do miasta po mąkę do ciasta. Gotuj pierogi. Maryna, gotuj pierogi. I Jasio do miasta po jajka do ciasta. Maryna, gotuj pierogi. Maryna, gotuj pierogi.